Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki. W emocjonalnym wyznaniu, które doprowadziło miliony do łez, Katerina odważnie ujawniła brutalne i bolesne szczegóły swojej walki z rakiem. Księżna Walii zaskoczyła świat wiadomością pełną wrażliwości i szczerości. Jej słowa uchwyciły głębokość odwagi w stawianiu czoła jednej z najbardziej wymagających walk w życiu. To nie był tylko royalty komunikat, ale okno do duszy Katarzyny, ujawniające jej lęki, nadzieję oraz nieustanną walkę, którą toczy. Proszę, posłuchaj. Jej nowe wyznanie wzbudziło falę empatii i pozostawiło wszystkich w niepewności co do przyszłości. Diagnoza raka Katarzyny i jej dewastujący wpływ. Wiadomość o diagnozie nowotworu Katrini spadła jak grom z jasnego nieba. Znana ze swojej pozornie nieskończonej energii, Katerina była zawsze podziwiana za swoją grację, zdrowie i zaangażowanie w obowiązki. Wiedza, że tak żywotna postać publiczna staje w obliczu walki z rakiem, była równie nieoczekiwana, co dewastująca. Chociaż jej życie było pełne wymogów związanych z pracą charytatywną, obowiązkami królewskimi i wychowaniem małych dzieci, Katerina zawsze potrafiła zrównoważyć te odpowiedzialności. Jednak jej diagnoza zmusiła ją do zatrzymania się i zrewidowania wszystkiego, szczególnie nieustannych obowiązków publicznych, które niegdyś definiowały jej rolę. Wiele osób postrzegało ją jako nietykalną w roli przyszłej królowej Anglii, symbol siły i gracji, która mimo surowej oceny swojej pozycji zawsze zachowywała godność i współczucie. Jednak oto była ona, otwarcie dzieląca się głęboko osobistą walką z chorobą, która nie ma względu na osoby. To publiczne wyznanie zburzyło iluzję niewrażliwości często związanej z monarchią i ujawniło rzeczywistość, że w głębi duszy Katerina jest tak samo ludzka jak ci, którzy się nią inspirują. W obrębie rodziny królewskiej wpływ był równie głęboki. Monarchia rzadko pozwala światu dostrzegać, co dzieje się za kulisami jej spraw osobistych. Jednak powaga diagnozy Katrini nie mogła zostać ukryta. Od króla Karola po najmłodszych członków rodziny, wiadomość rozbrzmiewała bólem. Zmiana w fokusie rodziny królewskiej. Rodzina zorganizowała swoje harmonogramy, aby dać Katerinie przestrzeń i wsparcie, którego potrzebowała. Książę William, zawsze jej niezachwiany partner, przejął większą część publicznych wystąpień i zobowiązań. W kulisach stał się nie tylko jej emocjonalnym wsparciem, ale również zagorzałym rzecznikiem jej dobrostanu. W ciągu kilku dni media skierowały całą swoją uwagę na drogę Katrini. Spekulowano na temat wpływu jej diagnozy na rodzinę królewską oraz na jej przyszłość. Nagłówki szczegółowo opisywały każdy krok, a królewscy eksperci rozmawiali o tym, jak mogłoby to zmienić priorytety i rolę Katrini w monarchii. Dla wielu rodziło się pytanie, jak księżna zrównoważy swoją walkę z rakiem z wymaganiami życia publicznego? Jeszcze bardziej palącą kwestią było, jak jej rodzina poradzi sobie ze zmianą dynamiki spowodowaną jej nagłą chorobą. Zmaganie się z diagnozą. Kiedy Katerina otrzymała diagnozę, stanęła przed emocjonalnym rozdrożem.
Szok był przytłaczający i pytania wydawały się niekończące. Jak to wpłynie na jej życie, jej rodzinę i jej rolę jako przyszłej królowej Anglii? W pierwszych dniach trzymała się swojego najbliższego systemu wsparcia, czyli rodziny. Książę William stał się jej niezłomnym oparciem, oferując jej stałą siłę i pocieszenie, gdy zaczęła radzić sobie z rzeczywistością swojego stanu. Dla Katarzyny i jej rodziny wiadomość zmusiła ich do przemyślenia wszystkiego, co wcześniej uważali za pewnik. Zmienili priorytety, aby zapewnić, że jej zdrowie i dobrostan były na pierwszym miejscu. Pierwsze kroki Katarzyny w stawianiu czoła chorobie były oznaczone spokojnymi momentami introspekcji i równowagi. Uświadomiła sobie, że nieustanne wymagania obowiązków publicznych, charytatywnych zaangażowań i wystąpień królewskich muszą zostać na drugim planie. Dzielenie się swoją diagnozą ze światem było kolejnym znaczącym krokiem, którego Katarzyna nie podjęła lekkomyślnie. Wiedziała o mocy wrażliwości i czuła, że ujawnienie swojej walki może wzbudzić poczucie jedności i zainspirować siłę innych, którzy stawiają czoła podobnym wyzwaniom. To otwarcie pozwoliło jej swobodnie zaakceptować swoją podróż, zamiast milczenia, i otworzyło drzwi dla innych do dzielenia się swoimi historiami walki i odporności. Wsparcie rodziny i społeczności. Wsparcie rodziny i społeczności stało się dla Katarzyny niezbędnym filarem. Wiedza, że inni są przy jej boku, pozwoliła jej stawić czoła każdemu dniu z nową determinacją. W jej rodzinie ta nowa wrażliwość stworzyła atmosferę głębokiego wsparcia emocjonalnego. William podnosił jej na duchu nawet w najtrudniejsze dni. Jej dzieci, mimo swojego młodego wieku, przyniosły poczucie normalności w chwilach lekkości, oferując wytchnienie w trudach leczenia. Ta podróż również zachęciła Katerinę do zrewidowania swojego związku z publiczną służbą. Jej praca z organizacjami charytatywnymi związanymi z ochroną zdrowia oraz jej działania na rzecz świadomości zdrowia psychicznego nabrały nowego znaczenia. Jej osobiste doświadczenie z rakiem dodaje autentyczności i połączenia do jej pracy na rzecz społeczności, co głęboko odczuli ci, których dotknęła przez lata. Walka, zwłaszcza za zamkniętymi drzwiami Anmer Hall, walka Katarzyny z rakiem odbywała się w tak cichych, jak bolesnych momentach. Chociaż świat świadczył wsparcie z daleka, to w jej kręgu rodzinnym miały miejsce najprawdziwsze zmagania. Z pomocą swojej rodziny, wsparciem swoich admiratorów i rosnącą odpornością, Katarzyna kontynuuje swoją walkę w długiej drodze przed nią, z nową determinacją i obietnicą, że nie jest sama w tej podróży. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania i emocje na czoło, a każda chwila wystawiała na próbę siłę więzi, która jednoczyła jej rodzinę. Książę William przyjął rolę głównego opiekuna Katarzyny. Ciężar choroby Katarzyny spoczywał mocno na jego barkach, a on był zdeterminowany, by wspierać ją na każdym etapie tej drogi.
Dla Williama oznaczało to rezygnację z niektórych królewskich obowiązków i zapewnienie, że jego czas w domu jest całkowicie poświęcony Katerinie i dzieciom. Choć wcześniej stawiał czoła publicznemu nadzorowi i królewskim wymaganiom, nic nie mogło go przygotować na lęk przed możliwością utraty żony na tak bezwzględną chorobę. W szczególności pozostawał silny, oferując Katerinie wsparcie w jej najciemniejsze dni, ale bliskim przyjaciołom rodziny dostrzegali zmęczenie w jego spojrzeniu. Było oczywiste, że miłość Williama do Kateryny oraz jego oddanie rodzinie pogłębiały się z każdym dniem, a to napędzało jego determinację, by być jej bezpieczną przystanią w tym burzliwym okresie. Dzieci i rola rodziny, dzieci pary, książę George, księżniczka Charlotte i książę Louis musiały szybko dorosnąć. Chociaż być może nie rozumiały całkowicie powagi stanu matki, czuły napięcie w domu i intuicyjnie czuł, że Katerina zmaga się z czymś poważnym. George, najstarszy, pokazał cichą dojrzałość, opiekując się młodszymi rodzeństwem z nowo odkrytą odpowiedzialnością. Mimo że był jeszcze dzieckiem, wydawało się, że rozumie, iż jego rodzina potrzebuje, aby był silny. Charlotte ze swoją opiekuńczą naturą starała się podnieść matce na duchu. Często potrafiła rozbawić Katerinę opowieściami ze szkoły lub tworząc ręcznie robione kartki z rysunkami i wiadomościami. Louis, najmłodszy, przynosił chwilę niewinnej radości, wywołując uśmiechy i śmiech w rodzinie w najtrudniejsze dni. Bliscy przyjaciele również byli obecni, aby oferować wsparcie. Intymne grono Katrini otoczyło ją, rozumiejąc, że w tym kryzysowym momencie potrzebowała towarzystwa, nieobciążonego dodatkową presją udawania siły. Przyjaciele często odwiedzali Anne Hall, pomagając w codziennych obowiązkach lub opiekując się dziećmi. Wszyscy zjednoczyli się, aby stworzyć system wsparcia, który pozwalał Katerinie skupić się na swoim zdrowiu, nie czując się ciężarem. Chwile normalności i jedności. Te prywatne momenty malowały obraz rodziny zjednoczonej miłością. Dni przybrały nowy rytm, gdy William i Catherine dostosowywali się do życia nacechowanego wizytami w szpitalu, sesjami leczenia i okresami regeneracji. W tym czasie rodzina znajdowała pocieszenie w małych rytuałach, wspólnych obiadach, wieczorach filmowych czy spacerach po polu. Dla Katrini były to chwile stabilności w myc emocjonalnego zamieszania i fizycznych wyzwań. Chociaż emocjonalny wpływ choroby Katrini był odczuwalny, rodzina postanowiła zmierzyć się z tymi uczuciami z milczącym zrozumieniem. Wzajemnie się wspierali i znajdowali siłę w swoim wspólnym zobowiązaniu do stawienia czoła przyszłości razem, niezależnie od tego, co ona przyniesie. Katerina milcząco obserwowała, jak George pomaga Charlotte z pracami domowymi lub jak Louis, nieświadomy powagi sytuacji, wybuchał spontanicznymi śmiechami. To wszystko napełniało ich dom poczuciem normalności, które było jednocześnie kruche i cenne.
Wzmacnianie więzi rodzinnych. Te prywatne zmagania jeszcze bardziej zbliżyły Katerinę i Williama. Ich małżeństwo, które przez lata wytrzymało publiczny nadzór i królewskie oczekiwania, zyskało nową głębię w tym okresie próby. Ich ciche rozmowy nocą, dzielone łzy i wzajemne zachęty stworzyły jeszcze mocniejszą podstawę dla ich relacji. W tych chwilach, gdy świat zdawał się znikać, cicha odporność rodziny błyszczała intensywnie. Bliscy przyjaciele opisali Anmer Hall jako sanktuarium miłości i siły, miejsce, gdzie rodzina jednoczyła się, aby znaleźć pocieszenie w sobie. W tej prywatnej przestrzeni, z dala od wymogów obowiązku królewskiego i publicznych wystąpień, Katerina i jej rodzina stworzyli nową rzeczywistość. Taką, w której miłość, empatia oraz jedność były ich najpotężniejszymi orężami przeciwko niepewnej przyszłości. Nowe wyznanie, kamień milowy w walce. W potężnym i głęboko osobistym przesłaniu Katerina podzieliła się wyznaniem, które stało się punktem zwrotnym w jej walce z rakiem. Po miesiącach ukrywania swoich najgłębszych lęków, w końcu ujawniła myśli, które dręczyły ją od diagnozy. Katerina otwarcie mówiła o niepewności, która jej towarzyszyła. Wyjawiła, że obawia się, że nie zobaczy, jak dorastają jej dzieci, nie poprowadzi ich w wyzwaniach życia ani nie będzie mogła dzielić się ich osiągnięciami. Jej słowa były szczere i emocjonalne, dotykając głęboko serc słuchaczy, którzy dostrzegli zakres wrażliwości Katrini. To wyznanie było więcej niż tylko jej obawami. Było to wyrażenie uniwersalnych lęków towarzyszących chorobie. Katerina przyznała, że w momentach ciszy rodziły się wątpliwości i zastanawiała się, czy uda jej się wypełnić swoją rolę matki, żony i postaci publicznej. Uczucie bezsilności ciążyło na niej. Mimo tych lęków, odwaga Katrini świeciła w jej gotowości do szczerego dzielenia się z światem i przedstawienia pełnego obrazu swojej podróży, nie tylko wypolerowanego wizerunku widzianego publicznie. Wpływ i dziedzictwo. Ujawniając swoje najintymniejsze lęki, Katerina połączyła się z milionami ludzi na głębokim, ludzkim poziomie. Jej wyznanie przypomniało wszystkim, że rak nie jest tylko diagnozą medyczną, ale także emocjonalną i mentalną podróżą, która kwestionuje samą tożsamość. Jej autentyczność rezonowała z nieosobami, które znalazły siebie w jej słowach, przekształcając jej historię w wspólne doświadczenie, które zainspirowało siłę i empatię. To otwarcie było także wyzwalające dla Katrini. Przyznając się do lęków, które wcześniej ukrywała, pozwoliła sobie uwolnić się od presji udawania, że jest niewzruszona. Przyjęła fakt, że jest normalne czuć się niepewnie, mieć dni wątpliwości i prosić o pomoc. Ta akceptacja przyniosła jej poczucie spokoju i siły, które mogli uzyskać tylko ci, którzy objęli swoją prawdziwą istotę. Odwaga Katrini w otwarciu się miała również efekt dominy na tych, którzy byli jej najbliżsi. Przyjaciele, rodzina, a nawet obcy czuli się bardziej komfortowo, dzieląc się swoimi historiami i lękami po jej bohaterstwie. Jej wyznanie wywołało rozmowy na temat wrażliwości, zdrowia psychicznego oraz znaczenia wsparcia społecznego.
W dniach, które nastąpiły, napływały wiadomości solidarności z całego świata, ukazując wpływ jej szczerości i moc ludzkiego połączenia w czasach przeciwności. Sieć wsparcia. W sercu podróży Kateryny znajdował się bliski krąg przyjaciół, rodziny i zaufanych profesjonalistów medycznych, którzy byli przy niej na każdym kroku. Ta grupa bliskich osób, w tym król Karol i królowa Kamila, stała się jej podstawą, oferując wsparcie emocjonalne i praktyczne w miarę, jak zmagała się z trudnymi rzeczywistościami swojej diagnozy i leczenia. Ich zaangażowanie było niezachwiane. Dali jej siłę do kontynuowania walki, nawet w dniach, w których ciężar bitwy wydawał się niemal nie do zniesienia. Książę William zapewniał nieustanne wsparcie emocjonalne, przejmując więcej obowiązków w domu, aby Katerina mogła skupić się na swoim zdrowiu. Od towarzyszenia jej w wizytach u lekarzy po reorganizację swojej publicznej agendy, poświęcenie Williama dla żony stało się inspirującym przykładem miłości w działaniu. Jego ciche wsparcie i determinacja w ochronie jej przed zewnętrznymi presjami przyniosły Katerinie pokój i bezpieczeństwo, których potrzebowała. Wsparcie rodziny rozszerzonej. Szersza rodzina Kateryny również otoczyła ją wsparciem. Jej siostra Pipe stała się częstym gościem w Anmer Hall, pomagając w opiece nad dziećmi Kateryny. W chwilach, gdy Katerina potrzebowała odpoczynku lub musiała zrezygnować z obowiązków matczynych, obecność Pipi umożliwiała jej to bez zmartwień, wiedząc, że jej dzieci są w kochających rękach. Kerel, matka Kateryny, również była filarem siły. Często przywoziła domowe posiłki i pocieszające rutyny, które przypominały Katerinie o prostszych i szczęśliwszych czasach. Bliscy przyjaciele, wielu z nich Katerina znała jeszcze przed swoim życiem pod reflektorami, okazywali wsparcie, szanując jej potrzebę prywatności. Unikali publicznych rozmów o jej stanie, pozwalając Katerinie kontrolować swoją narrację. Ci przyjaciele regularnie odwiedzali, przynosząc ulubione książki, ręcznie robione koce i emocjonalne listy, aby podnieść Katerinę na duchu. Te wizyty były wypełnione śmiechem, wspomnieniami i chwilami odwrócenia uwagi, dając potrzebne ukojenie od intensywności leczenia. Dedykowany zespół medyczny. Wśród tej niezłomnej sieci wsparcia znajdował się wykwalifikowany zespół medyczny, który w pełni oddał się opiece nad Kateriną. Lekarze i pielęgniarki traktowali ją z najwyższą współczuciem, budując relację opartą na zaufaniu i empatii. Oferowali jasną komunikację na temat procesu leczenia, cierpliwie odpowiadając na jej obawy, tworząc środowisko, w którym Katerina czuła się upoważniona do podejmowania świadomych decyzji o swoim zdrowiu. Dobroć zespołu medycznego wykraczała poza ich zawodowe obowiązki.
Rozpoznawali surowe procesy i często oferowali słowa zachęty. Jedna pielęgniarka szczególnie odcisnęła trwały ślad, umieszczając małego pluszowego misia na łóżku szpitalnym Katerini przed trudnym zabiegiem. Takie gesty przypominały Katerinie, że jej podróż jest wspierana przez niezliczone osoby, które osobiście inwestują w jej dobro. Dzieci się adaptują. Podróż Katerini głęboko wpłynęła na jej dzieci, które wykazały niezwykłą dojrzałość i odporność w obliczu choroby matki. Mimo młodego wieku, każdy z nich znalazł swoją drogę, aby wspierać Katerinę. Książę George, mający zaledwie 10 lat, okazał się wrażliwy i spostrzegawczy. Szybko zdał sobie sprawę, że choroba jego matki wymaga, aby zajął się obowiązkami od najmłodszych lat. George czuwał nad Charlotte i Louisem z cichą ochroną, pomagając w obowiązkach domowych i uspokajając ich, gdy zauważali, że coś jest nie tak. Jego małe gesty dobroci, takie jak przynoszenie herbaty Katerinie w trudne dni, ujawniały głębię zrozumienia, której się nie spodziewała. Księżniczka Charlotte, mająca 8 lat, również demonstrowała opiekuńczy charakter, który odzwierciedla siłę i współczucie matki. Pisała notki i tworzyła kolorowe rysunki podpisane miłością, małe gesty, które Katerina przechowywała jako cenne wspomnienia wsparcia córki. Louis, najmłodszy z nich, mający zaledwie 4 lata, choć może nie rozumiał powagi sytuacji, przynosił radość swoim figlarnym charakterem i spontanicznymi śmiechami, które rozjaśniały dom. Refleksje nad śmiertelnością i dziedzictwem. Walka z rakiem skłoniła Katerinę do konfrontacji z własną śmiertelnością w niespodziewany sposób, głęboko przekształcając jej zrozumienie tego, co naprawdę jest ważne. Intensywnie doceniała codzienne chwile z rodziną, zdając sobie sprawę, że te małe radości są bardziej cenne niż jakikolwiek tytuł czy publiczne uznanie. Katerina potwierdziła również swoją misję korzystania z tej platformy, aby zwiększać świadomość na temat zapobiegania rakowi i zdrowia psychicznego, pragnąc inspirować innych do priorytetowego traktowania swojego dobrostanu. Ma nadzieję, że jej historia będzie źródłem siły i przypomnieniem o znaczeniu wczesnego wykrywania. Pomimo pozostających niepewności, Katerina teraz każde dni traktuje jako okazję do pozostawienia trwałego wpływu, kształtując dziedzictwo odporności, współczucia i niezłomnej miłości. Czy sądzisz, że Katerina zdoła pokonać raka? Podziel się swoimi myślami w komentarzach. Chętnie usłyszymy. Na razie to wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie.